Hej, siemano, cześć. Ja jestem Chmielu i dzisiaj jest Minecraft Poradnik 2. To będą takie podstawy alchemii. Więc najpierw zaprezentuję wam, jak zrobić ten taki do robienia mikstur. Właśnie kładziemy tutaj jednego tego Blaze Rod i 3 cobblestone'y. Blaze Roda możemy zdobyć z Blaze'ów, zabijając je, i wtedy możemy go gdzieś położyć sobie. Kociołek robimy tak jakby litera U. Zabrakło mi jednego żelaza, dobra, i takie U i wychodzi nam kocioł. Mam tutaj też dwa wiadra wody, ja polecam zrobić taki jakby kwadrat wykopać. Tu wlać jedną wodę i tu drugą. I wtedy mamy już nieskończone źródełko wody. I tak, jak chcemy taką buteleczkę, to musimy ułożyć szkło właśnie tak i wychodzą nam trzy takie buteleczki. Ja sobie zrobię ich trochę więcej. No 9. I teraz na przykład wchodzimy i tutaj mamy... I tutaj możemy włożyć jedną buteleczkę z każdego, lecz najpierw musimy napełnić je. Więc napełniamy sobie wszystkie z tej wody. Możemy też je wlać do tego kociołka, ale to trzeba wiadrem. I tu, i tutaj też możemy pobierać. Zaraz pokażę. I widzimy, napełniła nam się butelka, ale tutaj tylko 3 razy może się napełnić. I tutaj wstawiamy buteleczki. I tak. I tu można włożyć oko pająka fermentowane. I teraz to się będzie przerabiać na miksturę. I powinna wyjść mikstura albo zatrucia, albo osłabienia. Zaraz sprawdzimy. O, osłabienie wyszło. Nie, nie możemy. I teraz na przykład, gdy chcemy, żeby ta mikstura trwała dłużej, to wkładamy redstone, a jak chcemy, żeby była rzucana, to wtedy wkładamy gunpowder. O, tam fajne tereny są. No i tutaj będzie tak to rzucana mikstura osłabienia, lecz będzie trwała krócej.
I gdy rzucimy na dół, to wtedy będzie trwała tylko 50 sekund. I ja radzę właśnie rzucać w górę mikstury, bo tak to trwa pełny czas. No to dobra. To już niepotrzebne. I teraz kolejne butelki tutaj wkładamy sobie. Jak chcemy na przykład zrobić taką butelkę z wodą, żeby móc zrobić na przykład miksturę regeneracji albo czegoś takiego, to wkładamy tutaj Nether Wart. To się sadzi na Soul Sandzie. O, w ten sposób i to jak wyrośnie, to można zniszczyć i wypada więcej tamtych. Teraz mamy Aquart Potion i ona nic nie daje, ale na przykład możemy teraz włożyć łzę gasta i gdy to się przerobi, dostajemy miksturę regeneracji chyba. Okej. Przerabia się. Mamy regeneracji, jak chcemy dodać, żeby trwała dłużej, to dodajemy redstone. A gdy dodamy gunpowder, żeby była rzucana, to tak to będzie trwała krócej. No. I zaraz ona się przerobi. No i mamy regenerację 2.0 zamiast. Widzimy i możemy ją teraz wypić. To możemy już wyjąć i teraz wkładamy buteleczkę z wodą i magma cream. I gdy włożymy tu magma cream, dostajemy miksturę odporności na ogień. Okej. A nie, jakieś mudane potion. A, to chyba trzeba włożyć tą i blaze powder chyba. Nie. Nie, źle zrobiłem to. Trzeba włożyć butelkę wody i nether wart. Zrobię szybciutko dzień. No jeszcze regenerację mam nawet. Wychodzi na Magwart i wkładamy magma cream i teraz powinna się zrobić mikstura odporności na ogień. Czekamy.
Mamy Fire Resistance, możemy ją wypić. Gdy wejdziemy w lawę na przykład, to ona nie będzie nam zadawała obrażeń. Jak widzimy. Tutaj można jeszcze dodać chyba ten melon glistering, czy co to tam jest? Wejdę, bo mnie wkurza ten ogień. Okej. Akwart i teraz wkładamy ten glistering melon i powinno się coś zrobić. Nie wiem co, ale słyszałem, że coś można też zrobić z tego melona świecącego. O, owce terrorystki się patrzą. O. To jest potka Instant Heala. To ja polecam ją zrobić z gunpowderem, żeby była rzucana. Z czegoś tu jeszcze można było robić mikstury? Chyba nie. Tak, raczej nie. A, jeszcze jedną miksturę wam pokażę. Chcemy w górę, wtedy odregeneruje nam więcej. I jeszcze można zrobić miksturę. A można to włożyć i Spider-Eya. Nie. Trzeba kolejną świeżą butelkę. Okej, wkładamy, tu wyjmujemy tylko pająka i wyjdzie mikstura zatrucia. Nie wiem, Mundane potion. Nie wiem, co to jest. O, i teraz chyba się zrobi mikstura zatrucia z tego Mundane Potiona. Mundane Potion. Fajny teren. Udaje się, żeby go spalić. Nice. Dobra. Teraz mamy osłabienie. O. A to chyba się robiło z tego. Ciekawe, ciekawe. Bazę Netherworld i potem trzeba dodać oko pająka.
To jest płyta z modu Herobrine, zapomniałem zreinstalować Minecrafta, bo mi nie działa ta. Hej, siemano. Właśnie teraz mi się Minecraft zlagował i wyłączył, ale nic się nie stało, skleję to potem w Camtasia. No i tutaj właśnie skończyliśmy na tym, że przetwarzaliśmy tą z tym Netherwardem tą miksturę i Spider Eye i wtedy wychodzi ta mikstura zatrucia. Jeszcze możemy dołożyć redstone, wtedy trwa dłużej. To pewnie przez tą płytkę z Herobrine'em. Muszę sobie teraz zupdate'ować tego Minecrafta, bo mi się często laguje i wyłączę właśnie. Dobra. I wychodzi, teraz mamy dwuminutową. Nie wiem, po co mam stworzona została. Okej. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z alchemii. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!